Kurwa, chińskie. W Japonii to jedzą, oni to w Japonii jedzą.
원래 선 그래? 니 저.
Ja pierdzielę, jak oni mogli Japończyków do Polski wpuścić? Jak oni Japończycy rzucili bombę na Hiroshimę. Na bombę nuklearną wrzucili na... Japończycy wrzucili bombę nuklearną na tego. Na tego. Na Stany Zjednoczone. A nie, to na Japonię wrzucili Hiroshimę. Hiroshimę wrzucili bombę nuklearną na Japonię. Hiroshima chyba to było. Widzowie Hiroshima. I zginęło bardzo dużo osób. Połowę osób z Chin zginęło. Połowę wyginęło po tej bombie, połowę tego Japończyków. Wszystko zmiotło z miejsca. I zabiło połowę ludzi. Miliardy ludzi zginęli przez tą bombę na Hiroshimę. Jak to się nazywa Hiroshima? Nie pamiętam dokładnie, żeby nie przekręcić.